Czy boisz się rozpadu ekipy? Gdzie teraz mieszkasz? Komu z ekipy ufasz najbardziej, a komu najmniej?
Myślę, że to będzie zaskoczenie, ale wydaje mi się, że najbardziej ufam...
Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku z mojej serii. Tym razem gościem jest Łukasz. I Łukasz, opowiedz, czy wiesz, na czym polega ta seria i wiesz, jakie są konkurencje mniej więcej?
Cześć. Mniej więcej, ale tak szczerze to chyba nie do końca.
A wiesz, że na końcu masz coś do wygrania? Teraz już wiesz.
Okej. <laughs>
Teraz już wiesz i przez cały odcinek będziesz zbierał punkty, które później Ci pozwolą na zadanie mi konkretnej ilości pytań, żeby wygrać ostatnią nagrodę. Runda pierwsza, czyli Kiss, Marry, Kill i cztery zestawienia do Łukasza. <laughs> Ale się dziwnie czuję, jak nagrywam taką rundę. Dobra, let's go. Pierwsze zestawienie. Wersow, Kaja Soboń i Sylwia Przybysz.
To akurat wydaje mi się, że w miarę proste, bo Kaja mogłaby mi wpierniczyć, więc Kai się wolę jednak pozbyć. Czyli to jest kill. Werka trochę za blisko jest, więc jakbym musiał ją mieć w tym zestawieniu, to to jest kiss. A Sylwię bardzo uwielbiam, więc na pewno by mi Jaś wybaczył. Na chwilę.
Okej, dobra. Poszło sprawnie. Następne zestawienie drugie. Zukol, Faustyna i Maja. Nasza.
Zukol, Faustyna i Maja. Nie, no po prostu zabijmy Maję.
Dobra.
Ten Maja mi wybaczy, tak myślę. Ola kiss, bo tego Jawor by mi nie wybaczył. A w, z Fausty biorę ślub.
Dobra. Następne zestawienie. Kasix, Klaudia Eldursi i Kleo.
Ale jest mi to w ogóle głupio robić kill, mimo że to nie ma żadnego znaczenia, jest mi po prostu głupio, bo wiem, jak ja jestem zawsze killowany, to wiem, jak ci ludzie się czują, nie? No więc y, Kleo niestety tutaj jest kill. Klaudia to jest kiss, bo uważam, że to kiss tutaj oznacza takie imprezowe podejście do życia, a to poważne, czyli Mary, w tym przypadku przypadło na Kasix.
Dobrze.
A to dlatego, że Kasix bardzo lubię i jestem z niej w dobrych relacjach, to może o to chodzić.
Dobra, ostatnie. Grażynka od Buddy, Wiktoria Buczek i Karolina Buczek.
No. O, jak prosto. Buczkowe kill. Nie no, żartuję, pozdrawiam. Oczywiście, że Karolina to moja żona. Grażynka kill, bo z Buddą to nawet, nawet tam nie wchodzę na to terytorium. No i co? O Boże, miałem się z Wiktorią całować. No dobra, no Wiktoria kiss, no.
Dobrze. Runda numer dwa, w której już możesz zdobywać punkty i jest to matura to bzdura.
A w tamtej nie zdobyłem punktów?
Nie. Są rundy, w których się nie zdobywa <laughs> punktów. I teraz będziesz zdobywał punkty, masz do zdobycia pięć punktów i pytanka matura to bzdura.
Boże. Przecież jest tak późno, już widzę, jak, jakie ubawy idę.
Jesteś gotowy?
Nie.
Najbardziej inteligentne zwierzę to?
Najbardziej inteligentne zwierzę, no to pewnie człowiek.
Dobrze.
Ale powiedziałbym, że delfin, ale delfin jest, jest robotem, więc to odpada.
No tak, delfin jest robotem, on nie istnieje, to prawda. Kolejne pytanie. Pierwsza odpowiedź się liczy, nie ma poprawiania.
Dobra.
Dobra. Ile jest minut w dwóch godzinach i dwudziestu minutach?
No brzmi jak sto czterdzieści.
<laughs> Dobrze.
Boże, ja myślę, że to jakieś podchwytliwe jest niesamowite.
No bo się zastanawiałam, czy tobie mam dać typowy matura to bzdura, bo ja takie właśnie daję do tych odcinków, takie proste.
Sobie myślę... Ale to wiesz, to ja i tak byłem przerażony. Matura to bzdura, wiecie, chodzi o to, że jesteście ogłupieni.
Czyli po prostu ten tok zadawania pytań jest taki, że doprowadza was do tego, że jesteście łbem. Byliśmy tam z Karolem, nagrywaliśmy jeszcze przed ekipą, Karol był prowadzącym i rzeczywiście to było coś takiego, że jak byłem przy, przy, przy całej tej liczbie pytań do kogoś, to nie dziwię się, że, że ludzie tam wpadali w jakąś taką dziwny wir, że podawali złe odpowiedzi.
Dziwię się, że... Kolejne pytanie. Na jakim drzewie rosną kasztany?
Na kasztanowcu?
<laughs> Dobrze.
Ja się musiałem zastanowić, czy istnieje drzewo kasztanowe, czy to czasem nie jest jakiś orzech, czy to rośnie na ziemi.
Dobra, następne. Ile mamy kości udowych?
Ile mamy kości udowych?
Mhm.
Dwie?
Na pewno?
Nie wiem.
No dobra, no to dwie. Jezu, mogłam dać jakieś trudniejsze. Wiedziałam, że on będzie wszystko wiedział. No nie, jeszcze ostatnie pytanie. Nie, dobra.
No.
Gdzie człowiek ma skrzela?
W rybie jak zje.
<laughs> Dobra, pięć punktów.
<laughs>
Ja naprawdę myślałam, że chociaż na jedno nie odpowiesz. Dobra, pięć punktów i lecimy do rundy trzeciej. Runda trzecia, czyli pytania głównie od Was, ale ode mnie też tu jest kilka. Pięć łatwych, pięć trudnych, losujesz sobie pięć.
Dobra, o to jakieś krótsze, dobra, wezmę to.
<laughs> Z łatwych. Pony czy kucyk?
No pewnie, że pony.
A czemu?
No bo to taki gruz ten kucyk.
Przecież nie jeździ.
No ale tamten też ma przeszczepione serce, oszukane w ogóle. Nie lubię tego auta. Po prostu mi się źle kojarzy to auto.
Okej, dobra.
Masz.
No, dawaj. O, długie jakieś. Dobra. Jak się czułeś, biorąc udział w Mafii, czyli w innym formacie, w jakim dotychczas występowałeś?
Myślę, że miałem coś takiego, że wiedziałem, jak działa to od strony produkcyjnej, więc irytowały mnie jakieś na przykład niedociągnięcia. Może nawet odpowiem trochę inaczej to pytanie. Wolę być po stronie produkcyjnej niż uczestnikiem. O wiele lepiej się bawię, kiedy wymyślam te intrygi, kiedy tworzę dla kogoś jakąś zagadkę, kiedy wymyślam content, niż kiedy ten content przyjmuję i myślę, że wręcz byłem negatywnie nastawiony do niektórych zadań. Czyli na przykład miałem takie poczucie, że kurde, można byłoby to zrobić coś lepiej, ale teraz jak ją oglądam, to już nie mam tego. Czy jak na przykład Karol to zmontował i oglądałem teraz te, te odcinki, no to dla mnie te zadania rzeczywiście miały tam często sens i one też były tylko takim przerywnikiem po to, żeby coś się działo, nie? Żeby mieć jakiś punkt zaczepienia, więc no tak się czułem.
Dobrze, dawaj kolejne. Dwa pytania na razie.
Ja się tam tak starałem w tej mafii, a te gnidy i tak mnie podejrzewali.
Widać było, a jeszcze w tym, a jeszcze w tym odcinku Przemek powiedział coś tam, że biedny wujek Łuki się tak stara, te łopaty robi, te grabie, a ja mówię, o nie, najgorzej. <laughs> Oni to rękami wykopali.
Tak jest, tak jest. Mogę losować?
No.
Proszę.
O, pytanie petarda. Komu z ekipy ufasz najbardziej, a komu najmniej?
No najmniej to wiadomo, że tobie.
To jest twoja odpowiedź?
No tak, jesteś moją byłą dziewczyną, to logiczne, nie?
No nie, no.
<laughs>
Proszę ją zmienić.
Myślę, że to będzie zaskoczenie, ale wydaje mi się, że najbardziej ufam Wice i Przemkowi. Ze względu też na ich dojrzałość i ze względu na to, że sprawy firmowe nam się nie mieszają z prywatnymi tak bardzo, nie? A komu najmniej? No to kurczę, no chyba osobom, które najkrócej są u nas, też są najmłodsze i wydaje mi się, że to nie jest nawet kwestia takiego zaufania, tylko tego, że nie wiedzą czasem, czy coś jest ważne, czy nieważne, lepiej tam nawet nie plotkować.
Coś jeszcze masz do dodania?
Nie. Mogę wylosować dalej?
Tak.
Dobra, Łukasz. Gdzie teraz mieszkasz?
W mojej sypialni, którą kiedyś dzieliłem z tobą.
No, a ja mieszkam nad tą sypialnią, którą kiedyś dzieliłam z Łukaszem.
Zgadza się. Dobrze, mamy duży dom, bo możemy dalej na chwilę jeszcze w nim mieszkać.
Tak jest, proszę. Ostatnie pytanie.
Ja mogę wszystkie odpowiedzieć, jak chcesz. A ja czytam teraz? <laughs>
Oddawaj!
Bo też nagrywam w tym studiu, nie wiem, czy widzieliście, bo mam też kanał, więc dlatego czasem po prostu przejmuję kontrolę.
Kiedy dostałeś najwięcej hejtu i dlaczego?
W momencie, kiedy my no, mieliśmy taki wielki balonik i on pękł w, wtedy, kiedy wszyscy się do nas tak przywalili, to wtedy ja dostawałem bardzo dużo hejtu, takiego bardzo dużo typowo biznesowego, o tym, jakim jestem nieudacznikiem.
Że nie dopi- że nie do...
Były nawet takie prywatne docinki, że rozwodnik, nieudacznik, same długi. No i to mi siadało na psychę.
Ale to do dzisiaj chyba jak ktoś nie wie, o co zahaczyć w twoim temacie, to mówi o tym. To jest takie...
No tak, tak.
Ale to chyba takie... Dajesz kolejne?
Mhm.
No to dawaj. Czy boisz się rozpadu ekipy?
Obecnej?
Tak.
Nie. Czy boję się, że się rozpadnie? Wszystko się kiedyś kończy, więc podejrzewam, że i tak będą osoby, które zmienią sposób, w jaki będą nagrywały, będą miały inny content, nie będą nagrywały już w grupach. No widzimy to na przykład przy Patryku. Samego rozpadu nawet się nie tyle boję i obawiam, co wiem, że to nastąpi. A czy boję się jako, że to będzie koniec dla nas i że co my wtedy zrobimy? No bardzo już nie. Czyli robimy tak dużo rzeczy pozainfluencerskich i tak bardzo staramy się, żeby cała ta nasza firma była uniezależniona od, od was, nie, nie influencerów, że dla firmy za rok, dwa to będzie już nie aż tak ważne i dzięki temu wydaje mi się, że to będzie super dla wszystkich, bo zejdzie taka presja ze wszystkich w, w grupie, że my musimy być tą najwyżej, że patrzą nam na ręce ze wszystkim, bo będziemy mieć też inne biznesy, seriale, filmy, w których sobie zdywersyfikujemy to ryzyko firmowe.
Chcesz jeszcze sobie dodatkowo odpowiedzieć na te pytania?
Tak, chcę.
Dobra. Skąd decyzja o założeniu kanału i jak odnajdujesz się jako twórca?
Myślę, że taki kanał był bardzo potrzebny, bo nie mamy przestrzeni, w której moglibyśmy się wypowiedzieć na zewnątrz, no bo co, Karol na swoim kanale, no bez sensu. Mam bardzo dużo rzeczy, dla których to powstało, a jak ja się z tym czuję? Nie czuję się z tym komfortowo. Jest to dla mnie dodatkowe obciążenie, przy czym mm, wiem, że jest konieczne, więc traktuję to jako część mojej pracy. Jest to kolejna rzecz, która z tyłu głowy mi jest, że muszę przygotować ten odcinek i też wy musicie, drodzy widzowie, wiedzieć, że to jest nie taki prosty kanał. Z tego względu, że czasem mój film, który zanim trafi do was, potrafi obejrzeć siedemnaście osób, to jest rekord. Myślę, że też te filmy oglądają różnego rodzaju państwowe instytucje, które weryfikują sobie po prostu to, czy na pewno nie złamane prawo. No więc to jest minus tego, że tam nie ma w ogóle za bardzo takich ram wolności. I jest z tego tytułu też presja.
A dostałeś już swoją pierwszą wypłatę z YouTube'a?
No ja nie dostanę wypłaty z YouTube'a, dostanie ją ekipa holding, ale liczę, że jeżeli moi kochani widzowie będą to oglądać dalej, to te pieniądze przekuję na wynagrodzenie dla mojego asystenta, asystentki, którą teraz będę poszukiwał, poszukuję, aby mi trochę odciążyła od takich rzeczy, nie?
Dobra, zakończyliśmy serię pytań i możemy lecieć do kolejnej rundy, już z punktami.
Dobra.
Pff. Bum ciararara.
Dobra, mój drogi, czwarta runda, zgodność. Ze mną, bo zastanawiałam się, z kim Łukasz mógł mieć <laughs> zgodność. Dobrze, no to lecimy tak. Kawa czy herbata?
A widzisz, no i widzisz, teraz już nie wiem. Kiedyś to bym, na pewno bym powiedział, że herbata, ale teraz zaczynasz lubić tą kawę, ale dalej, dalej daję herbata.
Dobrze, herba herbatę piję codziennie, a kawę nie piję codziennie. Ja oczywiście wybieram herbatę, herbatę piję codziennie, nawet po kilka razy w ciągu dnia, a kawę od święta. Dalej, B M W czy Subaru?
B M W czy Subaru, ale twoi, z twoich aut?
No, z moich aut.
No uważam, że B R Z z tej dwójki.
No to ja odpowiedziałam, że wybieram B M W tylko i wyłącznie dlatego, że ono jeździ i że Subaru aktualnie mi jakby emocjonalnie dało bardzo w kość.
No to jest pytanie pułapka, dzięki.
Ale że, ale że ak- nie no, ak- Na ten moment wybieram B M W, ale wydaje mi się, że w najbliższej przyszłości może się to jeszcze zmienić. Kolejne. Wakacje w Polsce czy wakacje za granicą?
<laughs> Jakbyś miała wybrać teraz, czy, czy Polska, czy zagranica, wybrałabyś Malediwy, więc zagranica.
Dobrze. Nawet powiedziałam o Malediwach chyba w odpowiedzi, no.
No widzisz?
Punkt dla Ciebie. Jeszcze rok temu miałam podejście, że wakacje w Polsce. Aktualnie chciałabym wyjechać na wakacje gdzieś za granicę, najlepiej na jakąś wyspę albo na Malediwy. Kolejne pytanie. Dom w mieście czy dom na wsi?
Dom na wsi.
Dobrze, to chyba łatwe, takie rozgrzewkowe.
Mhm.
Zdecydowanie dom na wsi. Kocham wieś, kocham ciszę, spokój, naturę. Nie lubię dużych miast, więc dom na wsi. Kolejne, trudniejsze. Zakup McLarena, tego co mi się podoba, siedemset dwadzieścia chyba, versus zakup domu lub mieszkania.
Biorąc pod uwagę to, jakie mam informacje o tobie, to wybrałabyś McLarena, ale teraz nie wiem, czy ci się nie zmieniło po prostu.
Czyli jaka jest twoja odpowiedź?
McLaren.
E. Kupiłabym pewnie mieszkanie, które bym po prostu wynajmowała i wolałabym sobie zabezpieczyć chyba ten.
Nie, to ja myślałem o tym, czy ważniejsza dla ciebie jest stabilność w postaci domu, czy rozrywka i motoryzacja. I wybrałem motoryzację.
Mimo że McLaren jest to mój taki dream car z, z wysokiej bardzo półki, nie w moim zasięgu, to jednak wybrałabym zabezpieczenie swojej jakiejś tam przyszłości i wybrałabym dom albo mieszkanie. Operacja biustu versus operacja wzroku.
Wzroku.
Dobrze, to też łatwe. To chyba łatwe pytanie, oczywiście, że wybrałabym operację wzroku. Kolejne. Łazienka w sypialni versus łazienka na korytarzu.
Na korytarzu.
<laughs> Tak, na korytarzu.
Tak było?
Tak, no.
Oczywiste to jest.
No nie, ja bardzo nie lubię, jak jest, kurde, łazienka w sypialni. Ja nie wiem, czemu ludzie to robią. Łazienka na korytarzu. Nienawidzę, kiedy w sypialni jest łazienka, a w szczególności jak jest ona bez drzwi. Punkt dla Ciebie. I kolejne. Zrezygnowanie z ekipy versus zrezygnowanie z driftu.
Nie wiem, co masz w głowie. Myślę, że łatwiej by ci przyszło zrezygnowanie z ekipy.
Źle.
No widzisz.
Nie zrezygnowałam z ekipy dla driftu.
No to fajnie. Cieszy mnie, że się pomyliłem akurat w tym.
Gdyby nie ekipa, nie byłabym w tym miejscu, jakim jestem teraz i pewnie też nie zainteresowałabym się tak driftem, więc tutaj wybór jest taki, że <laughs> Że wolałabym zrezygnować z driftu niż z ekipy. No więc ile punktów tutaj zdobytych?
Pięć.
No pięć to jest spoko wynik.
A trudne się wylosowały te pytania.
Ale ja ci dałam... Dobra, teraz potrzebujesz telefonu swojego, będę ci wysyłać zdjęcia na niego.
Dobra.
I mamy tutaj rundę numer pięć i do zdobycia również pięć punktów. To jest runda, którą ja dopasowuję pod swoich gości i ty masz rundę dopasuj samochód do influencera.
Dobra.
Dobra, numer jeden poszło do ciebie.
Mhm.
Tam masz trochę podpowiedzi w postaci kawałka ręki.
Julia Żugaj.
Czemu?
Ręka podobna.
Tak, to jest Juli Żugaj.
Tak?
Powinnam ci dać, kurde, rundę, żeby po części ciała influencerów zgadywać.
Okej, no czyli zgadłem po samochodzie.
Tak, zgadłeś po samochodzie, no.
Julka, dobry wybór.
Kolejny samochód.
Dobra. O Jezu, jakie obrzydliwe.
<laughs> No.
Ja, to indywidual jest jeszcze pewnie Przemka Pro.
Tak, dobrze, wiedziałam, wiedziałam, że specjalnie mówisz, że ale obrzydliwe. Tak, to jest samochód Przemka Pro przed jeszcze przeróbką.
Tak jest.
Numer trzy.
Czy to nie jest auto szesnaście? Nie jestem przekonany, ale wydaje mi się, że to... Jak kurczę ma imię? Kamil Sobczak?
Nie, bo imię się zgadza.
Chodzi mi o tego chłopaka szesnaście, co jest teraz z Vanessą, tak?
Tak, zaliczę ci to.
A jak się nazywa?
Szymczak. Kolejny. Albo raczej samochód.
O Jezus Maria. To nie jest samochód, to jest S U V. Mam trochę problem, bo pierwszy raz widzę ten samochód.
Kto może mieć takiego czołga?
Stare auto Kamila Buddy.
Nie.
Czy?
To jest Zukol.
Ola, no to kurde, ale masz czołg.
Dobra, ostatni samochód.
Indigo. I teraz tak. No ja znam ten samochód.
Wiem, że znasz ten samochód właśnie.
Boże. No ja pamiętam, a nie pamiętam.
Jest, jest to samochód y, Dawida.
Nie pamiętam.
Dawid Sposób.
Sposób, właśnie o to chodzi. To, to nazwisko. Sorry, Dawid.
Ile punktów? Trzy? Trzy. Dobrze. I lecimy do ostatniej rundy. Wiedza o naszych influencerach. A tak naprawdę to y, będziesz musiał odpowiedzieć dobrze na pytanie, kto ile ma lat z naszych influencerów ekipowych. Więc dobra, lecimy. Ile lat ma Julita? Oczywiście rocznikowo.
dwadzieścia sześć.
E, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Dobra, Kostek.
dziewiętnaście.
Nie.
Ojejku, bo on ma urodziny w listopadzie, no to dlatego powiedziałem dziewiętnaście.
Rocznik. Dobra, masz ten punkt. Bartek Kubicki.
Bartek Kubicki, urodziny wczoraj.
No właśnie tak się zastanawiałam, czy, czy będziesz pamiętał, że miał wczoraj.
Kurde, nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. dwadzieścia sześć.
dwadzieścia cztery.
Aż takim jest gówniakiem?
Tak.
Jo.
Ale też bym mu dała więcej, tak szczerze.
No bo jest taki mądry.
Dobra, no to zero. Przemek Pro.
dwadzieścia sześć.
Nie.
Zawsze daję dwadzieścia sześć, jeszcze nie trafiłem.
dwadzieścia siedem. Niestety zero. I Kinga Banaś.
dwadzieścia dwa.
Nie. <laughs> dwadzieścia trzy.
A, rocznikowo, dobra, nieważne, no.
No to widzisz, to masz osiem pytań do zadania. Do gry w czółko. osiem pytań, masz jeden prezent, który musisz go zgadnąć, żeby go dostać.
Czy to Hot Wheels?
Nie, jedno pytanie właśnie <laughs> zajęło. Aha, no i y, to jest pomiędzy dwieście a pięćset złotych, bo to wszystkim mówię.
Czy to jest do, do łazienki?
Nie.
Wtedy mamy jakiś perfum, pastę do zębów, nie wiem, golarka.
Aha.
Czy to jest ubranie?
Nie.
No to...
No i wszystko, co chciałeś, właśnie <laughs> niestety odpadło. Trzeba było kupić Hot Wheelsa, pastę do zębów i koszulkę.
Czy to coś komputerowego?
Nie. Dobra, podpowiedź. Jest to coś, co w kuchni będzie.
Czy robi kawę?
Nie.
<laughs>
<laughs> Ale sobie marnujesz pytania. Pięć pytań i kolejna podpowiedź brzmi, że jest to coś spożywczego.
Nie! pięć kilo bobu.
Czy to jest twoja odpowiedź?
Coś spożywczego między dwieście a pięćset. No to co jest w takiej cenie? W takiej cenie może być stek. sto puszek Pepsi, tak brzmi. Dałbyś mi stek po prostu jako to? Coś spożywczego.
Tak.
Ale jak coś spożywczego w kuchni?
No a gdzie? W sypialni? Niekiedy w sypialni też możesz to spotkać w swojej. To już jest duża podpowiedź. Do...
Kupiłaś mi kota?
To było w kuchni.
Nie ma takich rzeczy, które są jednocześnie w sypialni i w kuchni. Czy to jest płynne?
Tak.
Czy to jest alkohol?
Nie.
Czy to jest zapas Pepsi Max w puszce?
Tak. Tak. Brawo, gratulacje, odgadłeś dziewięćdziesiąt osiem puszek w bagażniku.
Czyli pomyliłem się o, pomyliłem się o dwie. Nice, dziękuję.
Proszę bardzo, gratulacje.
Dziękuję.
Dziękuję, moi drodzy, że oglądaliście i widzimy się w następnym odcinku. Bye.